Krzesimir jest dobrym prognostą w, te, w tej dziedzinie. Rzeczywiście, e, zresztą dziękowałem mu dzisiaj ze sceny, że otworzył mi drogę do, do państwa wyobraźni e, i pamięci. I myślę, szczere, szczere otwarcie serca też nastąpiło, bo e, może to nie był taki trudny utwór, ile piękny po prostu, najkrócej mówiąc. Zaangażowany tekst Jacka Cygana rezonował e, wtedy i niestety ciągle aktualnie rezonuje, myślę. E, czyli jest to utwór ponad modami, czego bym życzył sobie i wszystkim, którzy dzisiaj na scenie byli.
No wyjątkowość tkwi w tym, że to młodzi ludzie przygotowują projekt dla młodych artystów i to jest jak gdyby ta wyjątkowość, czyli przede wszystkim fundamentem tego, że ten projekt się udaje zrealizować, jest wzajemne zrozumienie się pomiędzy ludźmi, którzy są artystami, tak jak główny nasz ambasador tego projektu Kuba Dubik, i, i, i znalezienie później takich partnerów. Tak naprawdę jest to trzecia edyc- edycja Opolskiego Banku Talentów. Zaczynaliśmy z kwotą wsparcia na poziomie trzydziestu tysięcy złotych, osiemdziesiąt tysięcy złotych. Teraz jesteśmy zaangażowani na ponad sto tysięcy złotych, ale wielka robota Kuby, bo zdobył dodatkowe dwieście tysięcy z różnych fundacji, z różnych źródeł. Rzecz polega na tym, że młodzi muzycy, artyści zgłaszają się do tego Opolskiego Banku Talentów. Dzisiaj w tym roku było zgłoszeń ponad dwieście czterdzieści. Z tych dwustu czterdziestu zgłoszeń wybranych zostało czterdziestu młodych adeptów muzyki, którzy zostali zaakceptowani i dzisiaj wystąpią po takich warsztatach prowadzonych przez znakomitych muzyków pod dyrekcją Krzesimira Dębskiego. Czyli wielkie wydarzenie edukacyjne, wielkie wydarzenie promocyjne dla młodych ludzi i to, to dzisiaj jest dla mnie wyjątkowy dzień, że zobaczymy ten potencjał. Widzę, że zainteresowanie ogromne, więc wielkie przeżycie też dla młodych artystów.
Przygotowania przed koncertem trwają tak naprawdę trzy miesiące wcześniej. E, <laughs> o, wolę nie ryzykować, ile osób jest zaangażowanych, bo po prostu tych osób, które wspierają projekt, to nie jest e, w, na pewno w dziesiątkach, jeśli chodzi o organizację całego projektu, e, więc bardzo To jest bardzo duże przedsięwzięcie logistyczne. To jest tak naprawdę pierwsza impreza masowa w naszym wykonaniu jako fundacji. I tak naprawdę prawie cała sala była wypełniona ludźmi, więc mo- może powinniśmy to już poczytywać jako nasz jakiś mały sukces. I myślę, że tą drogą, jeżeli dalej będziemy mieć takie zaufanie i wsparcie, będziemy tą drogą podążać.
Jesteśmy zbyt małym województwem, żebyśmy sobie pozwolili, aby choć jeden talent, bez względu na to, czy ten, który dzisiaj oglądaliśmy muzyczny, czy to talent edukacyjny, kulturalny, czy sportowy, nam uciekł. Uciekł nam bez naszego wsparcia, bez naszego zaangażowania. Bank Talentów to wyjątkowe przedsięwzięcie, to, to a, przedsięwzięcie stworzone przez Kubę Dubika, które przez ostatnie trzy lata młody stażem przedsięwzięcie stało się wyjątkowe na, sta, na skalę kraju. E, widzieliśmy, jak to rosło, widzimy, jakie zaangażowanie wśród młodych ludzi. Kilkaset osób starało się o czterdzieści elitarnych miejsc w, w tegorocznej edycji. To pokazuje, że naprawdę łatwiej dostać się na medycynę niż do Polskiego Banku Talentów.
Co szczególnie utkwi ci w pamięci po tegorocznej trzeciej edycji Opolskiego Banku Talentów?
Najbardziej rozwój, jaki dają te utwory, ponieważ są różne metra, trzeba się też inaczej zachowywać, są różne dynamiki i praca z dyrygentem bardzo dużo daje. Po prostu uczy, bardzo dużo przydatnej wiedzy. Daje takie granie, na przykład w takim Banku Talentów.
A czy pojawiają się już w głowie dalsze plany na przyszłość związane z muzyką po udziale w tak pionierskim programie, jakim jest właśnie Opolski Bank Talentów?
Myślę, że tak. Ostatnio bardzo dużo pomysłów zrodziło się w mojej głowie. Ja raczej na bębnach gram niż na tych wszystkich innych instrumentach. I to jest taki klucz do tego, żeby zacząć, tak?
Będąc szczerym, y, udział w tego, w tego typu zdarzeniu dał mi bardzo wiele, ponieważ jest to dla mnie szansa y, grania w takim naprawdę potężnym składzie. Jest to pierwszy raz, kiedy mogę zagrać z tyloma ludźmi, naprawdę. Chciałbym teraz od tego momentu uczestniczyć w większej ilości takich zdarzeń, ponieważ naprawdę to jest no, nieporównywalne.